Opowieść wigilijna. Gwiazda betlejemska na niebie świeciła, Maria, nasza królowa, Jezusa rodziła. A nim go urodziła, to już go kochała. Lulajże Jezuniu małemu śpiewała. Nie bądź więc smutny, człowieku prosty. Dziś ci powiem szczerze, że nie pierwsi byli przy Panu świata królowie, lecz my, prości ludzie i prości pasterze. Tymczasem stary rolnik na południu Polski wyszedł na ziemię, by ziemi doglądać. Ziemi, co mu wierną, tak jak on jej była. Ziemi, co mu miłość, radość, pracę w polu, żonę, rodzinę, wszystko mu znaczyła. Napotkał anioła. Czemuś smutny, ojczulku? Czemuś zatroskany? Widzisz, mój aniołku, widzisz, mój kochany, dwóch synów mam. Obydwu jednako kochałem, jednako traktowałem, równo wychowałem. Chłopcy, chociaż bracia, od małego inni byli. I tak to na jasełkach oni się wadzili. Ej, bo jak cię szczelę kajś w jakim kącie, to wylądujesz mi na Giewoncie. A ty na Pilsku, a ty w Beskidzie. Cicho, chłopaki, bo matka idzie. Kuba młodszy rolnikiem jak ja został. Ziemię jak matkę ukochał, szanował. Na wiosnę siał, na jesień zbierał, zawsze pielęgnował. Bartek starszy od małego świata był ciekawy. Wyruszył do Warszawy rychtować ustawy. A jedna ustawa mnie przeraża. Jedna to całe zło. Chce Bartek odebrać ziemię mnie, ojcu, bratu, sąsiadowi i wprowadzić na nią swoje G M O. Cóż robić mam, aniołku? Nie trap się, staruszku. Bóg się rodzi, dobro się rodzi. Ono twoją ziemię i twój kraj wyswobodzi. Na te słowa ojczulek do domu wpada i do żony powiada. Szykuj, mamo, Wigilię, szykuj, mamuś, strawy, a ja po nasze dziecko jadę do Warszawy. Pojechał z synem, synową się wita, wnuki za czupryny tarmosi i na Wigilię do domu rodzinnego prosi. Przyjechał minister Bartłomiej. Matka go jak matka czule wita, serce ją boli, lecz o nic nie pyta. Brat Kuba z żoną także się radują. Wszyscy pierwszej gwiazdki nadziei oczekują. Kuba bierze skrzypce w dłonie, cicha noc przygrywa, a mama, a żona Kuby i mama do stołu nakrywa. A na stole jest barszcz czerwony, ze swojskiego zakwasu przygotowany, chleb pachnący zbożem z tatusiowego pola, karp za stodołą w stawie złapany, dziś król na stole polskim i, i pan nad pany. Schwytany w tym stawie, gdy chłopcy, gdy byli mali, razem się często kąpali. Są i makowce, kołocz i śledzie. Nigdy nie mógł myśleć Bartek o biedzie, gdy do stołu wigilijnego ze swoją rodziną siadał i tak pysznie jadał.
Modlitwa jest. Ojciec bierze chleb w dłonie, znakiem krzyża znaczy, biały opłatek między kromki wkłada i do synów powiada. Czas, chłopcy, iść do zwierząt, do tej ziemi, co przy waszych narodzinach były, w biedzie wykarmiły, nigdy nie zdradziły. Musisz, Bartku, mieć odwagę, by powiedzieć ziemi, że to nie jej wina, że na własnym łonie żmiję wykarmiła. Wybaczcie te słowa, chłopcy, ale ojciec jest od tego, by zwrócić uwagę synom, gdy nie dokonali wyboru słusznego. Święta się skończyły. Pojechał Bartek miły. Mama jak mama chłopca pożegnała i na drogę pyszności przygotowała. A tymczasem w izbie wszyscy się zgromadzili i obrad z Sejmu patrzyli. Widzą posła Bartłomieja smutnego? Dlaczego? Panie pośle, marszałek Sejmu gada, czy ma wyjść, czy nie pana ustawa? I wtedy stał się cud. W sercu Bartka stopił się lód. A stało się to za sprawą opłatka, któremu przy stole wigilijnym dała własna matka. Podszedł minister do mikrofonu i przypomniał sobie, jak był na Wigilii we własnym domu. Panowie posłowie, ta ziemia mnie wykarmiła, ta ziemia mnie wychowała, ta ziemia mnie nie zdradziła. Dlatego dziś mówię z całą Polaka podniotą. Ustawa, na którą chcemy głosować, jest zła i mówię jej weto. A potem podszedł do którejś kamer i powiedział bardziej do rodziny niż do Polaków. Tęsknię za wami i za górami. Przyjadę do was, gdy zacznie się miesiąc maryjny maj. I zaczął śpiewać głośno, a cała sala za nim. Ukochany kraj, umiłowany kraj. A kiedy wychodził z Sejmu, przypomniał sobie kolędę, którą razem z bratem śpiewali, gdy byli mali. Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław ojczyznę miłą. Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław ojczyznę miłą. Dom nasz i majętność całą, i setkie wioski z, z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.